Jeszcze pokażę, jakie piękne kwiatki dostałam dzisiaj od rodziców. osiemnaście pięknych różyczek.
I'm only human, can't you see? I made, I made a mistake.
Cześć, więc witam Was dzisiaj w moim urodzinowym filmiku. Więc obiecałam Wam, że z okazji moich urodzin e, będę otwierać od Was snapy. Prosicie o ten filmik. Dzisiaj jest taka idealna okazja, e, żeby go nagrać. Naprawdę, powiedziałam to przed chwilą tak naprawdę. E, a w ciągu tej chwili oj, dużo, dużo ich przyszło. Sukcesów na YouTubie, dużo słodyczy, dużej ilości pańć, abyś zawsze była uśmiechnięta, samych przyjemności, żebyś spełniała swoje wszystkie marzenia. Dziękuję bardzo.
Także jeszcze raz wszystkiego najlepszego.
Może mogę zrobić głośniej.
Mam nadzieję, że te snapy nie zginęły, ale pewnie tak.
Hej, więc chciałam Ci złożyć życzenia wszystkiego <laughs> najlepszego. To jest osiemnastka i dorosłość. I mam nadzieję, że otworzysz tego snapa, więc jeszcze raz wszystkiego najlepszego, zdrowia, szczęścia, pomyślności i wszystkiego, buziaki. Kocham Cię. P S pozdrawiam wszystkie pandzie i dawać lajki, znaczy do góry łapki i komentować, subskrybować. Buziaki. Kocham Cię.
Ja też pozdrawiam wszystkie moje kochane pandzie. Wszystkiego dziękuję. Pozdrawiam YouTube. To jest kogut. No, ciekawe, ciekawe. Jakich filmów będzie, będzie więcej? Um, no teraz ta seria urodzinowa. Oprócz tego filmiku jeszcze trzy filmiki się pojawią z tej serii, więc sporo. A, i planuję też prank jakiś znowu nagrać, zobaczymy. <laughs> Jesteście tak strasznie kochani. Co zamierzam zmienić w swoim życiu? E, nic. <laughs> Nic z jakichś wielkich planów e, nie mam na chwilę obecną. Tylko chcę kota. Tutaj kolega chce przy, e, oddać.
Muszę zjechać tutaj na dół. E, odpowiadając na pytanie, czy kiedyś miałam chłopaka? E, tak, miałam. Jakież to z włosy. O matko. Wy to widzicie? Wow. Ojejku. <laughs> Jaka ja tu malutka byłam. Jesteś na odcinku. Tak, jak jeszcze mnie ktoś nie subskrybuje, to koniecznie to w tym momencie macie, masz zrobić. <laughs> Właśnie dostałam bilet na Justina! Więc jedenastego listopada widzimy się w Krakowie na Justinie! E, tak, więc ja wybieram się na studia, planuję nowe media marketing i reklama w Warszawie. Jesteście.
Staram się teraz nagrywać i staram się.
No, tu ktoś z Poznania. Dostaję od was mega, mega dużo snapów i wszyscy piszecie, że ogląda odcinek, więc to wam dzisiaj postaram się. A po liceum planuję iść na studia. Przed chwilą powiedziałam, że jaki kierunek. E, no, a potem zobaczymy, no, praca. E, mój ulubiony kolor? Czarny, biały, szary i bordowy. Też pozdrawiam wszystkich.
It's Nikki and Gabby and twenty year two. Kylie.
Nie mam pytań. O, też kocham matematykę. Naprawdę, moja miłość. Wow, otworzyłaś to, wow, otworzyłam. Dzięki. Dziękuję. W ogóle też chcę wam strasznie podziękować za wszystkie życzenia też na innych portalach społecznościowych, bo na Facebooku dostałam tego ogrom, na Instagramie, na Snapie też, jak widać. Naprawdę strasznie, strasznie wam dziękuję. <laughs> Dziękuję. Nie no, nie chciałabym chyba żyć w sumie wieczności, to by było takie nudne. Wszyscy umierają, moi znajomi i rodzina, a ja bym miała tak żyć wiecznie. Nie, Jezu, jakie przemyślenia moje. <laughs> Polish Queen, kojarzy mi się to z tą piosenką Bars and Melody. Kocham cię, my Polish Queen. Mm. Dziękuję. Okej, ostatnie snapy.
Dzięki. A masz ładne, fajne włosy. Też pozdrawiam. Moja największa wtopa życiowa? Nie wiem, nie mam pojęcia. Ja wiecie, na każdym kroku w sumie mam jakieś wtopy, więc nie wiem. <laughs> Nie mam zamiaru. Dziękuję strasznie, kochana. <laughs> No w ogóle to jest nowy efekt na snapie ten piesek. Ale i tak nic nie przebije naszego tradycyjnego pieska. Dobra, i podczytujemy jeszcze tutaj jakieś snapy. No, Małgorzata się wysłała. Pilates na jakichś zajęciach.
Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam.
No i przydaj się z tą maturą.
Polecam książeczkę J C Douglas Adam. Na razie jest to moje.
Boże, jaka gruba ta książka. Już bym tego nie przeczytała. Dziękuję i pozdrawiam. No, więc to byłoby już wszystko. Zostawcie kciuka w górę, zróbcie taki urodzinowy prezencik i dajcie kciuka w górę. Um, I zasubskrybujcie ten kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie. I widzimy się już niedługo w kolejnym odcinku. No i pa pa! Dziękuję jeszcze raz za wszystkie, wszystkie życzenia na Facebooku, na Snapie, na Instagramie, wszędzie. Było tego pełno, jestem wam strasznie wdzięczna za to i bardzo, bardzo dziękuję.
'Cause I got it. Ooh, never be like you.